Dobra, witam ludziska przy chyba siedemdziesięciu stopniach Celsjusza. Pamiętam kiedyś taki film był Kargule i Pawlaki, jak <clears throat> polecieli do, do Ameryki. Tam w Fahrenheitach. Tak wiecie, no to tam <laughs> trochę wyglądało, że jest gorąco, tak nie, że to jest, nie wiem, dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt, czy ileś tam tego Fahrenheita trzeba było zobaczyć. Ale dzisiaj to jest przesada, kurwa, no wczoraj była przesada, dzisiaj przesada. Zjebał się po prostu, jak to się nazywa, termostat się spierdolił. A musiałem sobie jeszcze jeden sworzeń kupić, bo <clears throat> jeden wymieniłem właśnie wczoraj. Sworzeń dolnego wahacza. Już takie troszkę były. Ja nie wiem, czy to nie było oryginalne. To jest czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy. On tak w miarę jeździł. Ciężko powiedzieć, nie? Dobra, tu mamy pas w lewo tylko, całe szczęście. Właśnie chciałem tutaj nagrać, bo nie wiem, ale mało samochodów, to nie będą pisiować Polaczki. Słuchajcie, no. Nie wiem, kiedy się ten telefon zagrzeje, bo pewnie za chwilę się wyłączy. <clears throat> A chciałem trochę dłuższą audycję. W ogóle mam taki temat na audycję. Czy to nie jest mój kolega taki hachment po prawej? Kurwa, ten to hachmęcił. Audycję mam taką, że yy, porównanie smartfona iOS i, i na Androidzie do człowieka, bo tam się dostaje system i ten telefon zasuwa na tym systemie. Jak jest chujowy, no to trudno, nie? Udoskonalają go, coś tam. <clears throat> Ale z ludźmi też jest podobnie. Dostają system. Tylko wiecie co, chciałbym, kurde, no, tą audycję jak będzie człowiek bardziej odpoczęty, nie? Bo tak to trochę lipa jest. Dobra, wszyscy w lewo. Ja też, gdzie on się tam wjebał? W ten pas. No to ja w ten. Elegancko. No. Sympatyczna pani idzie. Widać z twarzy. <laughs> Ale to zawsze można się pomylić, nie? Kurwa, no co się dzieje? Słuchajcie, naprawdę jest przejebane. Kurwa, jest tak gorąco. Ja nie mam klimy, nie? No wolałbym mieć. <clears throat> Naprawdę jest tak gorąco, że się nic nie chce.
Te reakcje ludzi też są słabsze przy hamowaniu, przy śpiesz-, no przyspieszaniu to tam nieistotne, ale przy hamowaniu, przy różnych manewrach też tak pierdolę, bo źle się czuję, do czwartej nie spałem. Potem się nie da spać, no. Dzisiaj idę do takiej chaty, gdzie jest klimatyzacja. Akurat mam klucze, zostawiono mi, także pierdolę, nie będę się zabijał. Ale wracając do tego systemu operacyjnego. Ja uważam, na przykład mnie się nikt nie pytał, czy ja chcę wierzyć, yy, czy ja chcę być katolikiem, czy chcę... Po prostu tutaj jestem, tu się urodziłem i mi od razu wrzucili, wiecie, czy ja, czy ja chcę być ochrzczony, czy nie chcę. Od razu mi ten system wpierdolili, od razu mają klienta i mi się to kurwa nie podoba. Ja bym się z chęcią wypisał z tego kościoła, bo to uważam, że słuchajcie, zobaczcie, co robią katolicy, kurwa. Chodzą do kościoła, pucują się, jacy to oni, zobacz, o. Widzi, kurwa jebana, że autobus chce wjechać. Nie, zapierdala, pierdolony, kurwa. Gdzie jedziesz? Kierunek daj, kurwa. Aha, dobrze. Też tak myślałem. I on, jego to jebie, że autobus chce, kurwa, wjechać, nie? Ale do kościoła zapierdala. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Napierdalają się katolicy, kurwa, rękami w ten, tutaj gdzieś chyba w serce, czy, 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 czy w ten, w pierś, nie? A wyjdzie i mówi, zobacz, kurwa, Halina, ten skurwysyn znowu kupił nowy samochód. A my, kurwa, jeździmy me, ma, tym Matizem albo Lanosem całe życie. Ale to Halina go jebie, albo on ją. Zależy jak tam jest, nie? No. I to właśnie jest to. Powiem wam, że jak tak patrzę na tych swoich znajomych, latają do kościoła, kurwa, modlą się, wyspowiadają. Ale na przykład przyjdę coś, nie, załatwić, to on, kurwa, patrzy na początku na swoje, wyjebane ma. Ale jak on coś potrzebuje, zadzwoni, ledwo w dupę nie wejdzie jebana, kurwa, pierdolona. Naprawdę, no tak jest, ludzie, tak kurwa jest. Dlatego powiem wam, że ja osobiście uważam, że każda religia to jest kurwa zniewolenie, zniewolenie umysłu. Zobaczcie, co robią islam, co w islamie jest. Napierdalają gdzieś kurwa łbem na kucaka o, o ten, o, o co?
O chodnik, czy, czy no o podłogę, gdzie kurwa są, nie? Przecież jeździ taki kurwa na taksówce, on się zatrzymuje, on się zaczyna modlić na środku kurwa skrzyżowania. A ty, Heniek, co tam? W sumie dobrze. Masz przyspieszenie, to się rusza, a nie się pierdoli. <clears throat> No. Troszkę odpuściło te słońce chyba, ale troszeczkę, minimalnie. Także chyba zrobię kiedyś taki odcinek prawdziwy, taki dłuższy właśnie o tym, o, o tym, jak człowiek jest programowany. Albo na przykład pewna religia, i to każda w sumie, montuje nam poczucie winy. Jak nie będziesz taki... Słuchajcie, co to kurwa jest? O jakimś szatanie pierdolą, o jakimś niebie, kurwa. To tak samo jak człowiek był mały i oglądał jakiś dziewięć dziewięć siedem, magazyn kryminalny Fajbusiewicza. Chyba wtedy. No teraz też jest ten magazyn, coś tam prowadzi, ale taki jakiś kurwa fikołek, ale to chyba nie jest Fajbusiewicz już. On fajnie prowadził, a ten taki kurwa jest taki pozer, tam to, tego, tego, kurwa się tam już nie chce go oglądać nawet. Tak samo ten magazyn Sonda kiedyś był zajebisty, a teraz no to taki kurwa jest zrobiony przez małolatów, to kurwa w ogóle ja bym, ja bym nawet jednego procenta nie dał. Yy, kurwa, no co ty odpierdalasz? Myślałem, że będzie przechodziła. Kurwa, te bachory też mnie wkurwiają. I słuchajcie, co ja mówiłem o, o sądzie, o... Aha, o tym... Aha, o montowaniu poczucia winy. Wiecie co, na przykład nieraz jest tak, babcia do wnuczka mówi, no dla babci nie zjesz? I on tak mówi, o Jezus, nie zjem dla babci, babcia będzie się gniewała i wpierdala na siłę, później taka tłusta świnia rośnie, kurwa, bo mu każą coś robić. To jest chore, kurwa. Są psychologowie, są różni, kurwa, i jest ogólnie kibel z tym wszystkim, nie? No, zobaczcie, ładnie sobie podjechał, czeka. To mi się podoba. Nie wpierdala się. Z tyłu karetka jedzie. Ciekawe, czy już napierdala, że za wolno jadę może, co? Tutaj jest taki odcinek, że mogą mierzyć. Ale gdzie w taką temperaturę im się będzie kurwa chciało? Też mają fajną pracę, albo w deszcz. No ewentualnie pod mostem się ustawią. Dobra, koniec zabudowanego. Oczywiście karetka. Ja jadę ten, ona musi jechać siedem dych co najmniej. No ale przecież ona nie zapłaci mandatu. A co to jest P S? Jak PiS wygląda? No.
Musiał wyprzedzić pierdolony. Chuj, może dziś pacjentów będzie wiózł. Niech zapierdala. Poza tym nie ma co tak gonić, kurwa, teraz ludzie mają spóźniony zapłon przy tej temperaturze, popełniają błędy. Już wczoraj była ku, ku, kurwa, jak to się mówi? Kumulacja, tak? Tak, w totolotku kumulacja, że się wszystko zbiega razem. Nie ma co przesadzać. Ale u nas oczywiście nie. U nas pięćdziesiąt to trzeba jechać, kurwa, dziewięćdziesiąt. Jeszcze na ciebie trąbią. Kiedyś miałem taką sytuację, jechałem z przyczepą ze zwierzętami. Jedzie, kurwa, jebany chuj. Jechałem, nie wiem, no tam było, ja z przyczepą mogę jechać siedem dych, tam gdzie jest dziewięćdziesiąt. A jechałem chyba z dziewięć dych, czy osiemdziesiąt pięć, nie, żeby już nie tarasować tego wszystkiego. A frajer na mnie trąbi z tira, kurwa. Później jakoś tak się stało, że tam zwolnienie było i patrzę, tabliczka z tyłu. Numer telefonu. Dzwonię i mówię, to pan na mnie trąbi? A on, nie, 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 to nasz kierowca na pewno, debil pierdolony, nie? Słuchajcie, już do niego mówi, dzwonię, gościu. Taki normalnie kumaty, fajny jakiś, nie? Słuchajcie, prawdopodobnie zadzwonił i za chwilę patrzę, co się dzieje. Ten kurwa chuj jebany jedzie kurwa normalnie. Przestał fisiować, przestał trąbić na ludzi, przestał kurwa wyprzedzać. Ale wiecie, no może to być kurwa właściciel, nie? I powie, co ty kurwo jebana, zaraz się zajebie. No. To jest Polska, proszę państwa, kurwa, wariatkowo jebane. Także kurwa szpital psychiatryczny w porównaniu do Polski, kurwa, to jest jeszcze nic. No dobra, ale rozmawiałem o tym, o tym zniewoleniu, o tym montowaniu poczucia winy. Wiecie co, ludzie często manipulują wami, montując poczucie winy. Jak to nie kupisz sobie czegoś takiego, to nie zasługujesz? I ktoś mówi, takie wina się taka zaczyna, wiecie, budować, nie, montować. Jak to ja nie zasługuję, sobie nie kupię? I kupuję jakieś niepotrzebne gówno. Albo kupuję coś, kurwa, co jest dziesięć razy droższe, a jest w sumie na tym samym poziomie, tylko ładniej wygląda, albo, albo jeszcze na tym samym poziomie, albo jeszcze bardziej zjebany jest, nie? Tak jak z samochodami. Niekoniecznie, kurwa, ten droższy, fajny jest i tak dalej. No mają czasami parę bajerów, ale później się zaczyna serwis. Tam nie ma, że tam za sto złotych, kurwa, teraz jak ja kupiłem stworzeń e, za ile? T R W, dobra firma, górna póła, sześćdziesiąt sześć, no to normalnie on by tam kosztował ileś tam.
Nie wiem, stówę. Ja sobie to sam wymienię, wiem, że to nie będzie zjebane, nie przykręci kurwa debil kluczem na siłę. No. Bo to wiecie, przypierdoli pneumatem, kurwa. O właśnie, miałem ten odcinek nagrać o, o takich osobach, że kurwa, oni na siłę coś chcą zrobić. Pourywają, rozpierdolą, ale nie kurwa. Na szybko. Mu, zwrócisz mu uwagę, on ci jeszcze zacznie ci w oczy kłamać. Jak to? Przecież kurwa na przykład pierdolnie ci jakimś pneumatem takim kurwa z tysiąc newtonometrów. Ledwo ta śruba, ona jest już ujebana pra- praktycznie. Przy odkręcaniu pęknie albo kurwa w czasie jazdy może też pęknąć. Albo, albo tego, nie? No i są takie właśnie sytuacje. Ale ludzie oczywiście w Polsce, nie kurwa, jak? Przecież ja dobrze zrobiłem, kurwa, udowodnij mu. Bo to do sądu pójdziesz z jakąś pierdołą, gorzej jak przyjebiesz gdzieś, bo ci pęknie, kurwa, koło ci wyskoczy na bok. Zdarzają się takie sytuacje i później kto jest winny? No nikt nie jest winny, kurwa. Jeszcze jak mają znajomości jakieś. Co on odpierdala, kurwa. Myślałem, że będzie skręcał w tą stronę, co ja jadę, nie? No, no puściłbym go, bo to wiecie, może jechać do wypadku, nie? Ja już teraz nie patrzę, czy on jedzie sobie. A nawet, słuchajcie, nawet jakby skończyła mu się przerwa, tak? Że yy, na przykład przerwę mają czterdzieści minut, bo ja, ja to nie mówię, że jestem za ani przeciw policji, bo są fajni ludzie i są zjebani, jak wszędzie. Ale o, widzicie, coś się jednak dzieje. Albo wypadek i jadą ciąć, albo jakiś pożar, nie? Coś w tym stylu. I słuchajcie, nawet jeżeli... O, ładniej z tym stworzniem. Do prawej zjadę. Chociaż nie ma takiej konieczności, ale wy, lepiej wypada. Chociaż może jest taka konieczność, nie wiem, no umożliwić, nie? No miał wolny pas, także jak tam coś by stało, no to bym spierdalał na chodnik nawet. I to trzeba szybko podejmować takie decyzje, pamiętajcie. Ja często tak robię, wiecie, jesteście usprawiedliwieni, a nawet jak, jak się ktoś przyjebie do was, to mówicie tak, dobra, proszę do sądu mnie podawać yy, i, i wiecie, no i, i w sądzie powiecie tak, jak było, nie? Chociaż nie wiadomo, czy powiecie, bo to też, kurwa, różnie bywa. Może tam na waszej sprawie sami, kurwa, zadecydują i będą mieli wyjebane na was. Ale co chciałem powiedzieć, na przykład policja ma czterdzieści minut przerwy, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, tak nieraz stoją gdzieś, ludzie dzwonią, że oni kurwa stoją, wiecie. No chyba by musieli tabliczkę napisać, że mają przerwę, tak? Albo gdzieś spierdalać, no ale gdzie mają jechać? Jak mają trzydzieści minut, to gdzie pojadą?
I wiem, że są takie sytuacje, nie? I słuchajcie, nawet patrzcie, coś mogło im zająć na przykład dziesięć minut przerwy, tak? A chcą sobie pojechać naprawdę, bo to też praca, ja bym naprawdę nie chciał być policjantem. Kiedyś tam, kurwa, jak byłem małolatem z osiemnaście lat, czy, czy tego, to może coś tego, nie? Ale to jest nerwowa. Ja widzę, kurwa, jak oni są znerwicowani, często nie mogą tam gdzieś podskoczyć, nie? No to wiecie, tutaj, kurwa, ktoś zaczyna pajacować, no to przynajmniej trzeba go ustawić. Jak gada jeszcze normalnie, to ten policjant też jest normalny, ale wiecie, ktoś go wkurwił, a nieraz jest tak, że jakaś kurwa adwokat, jakiś sędzia pokaże mu coś tam i powie pierdol się, nic mi nie zrobisz, nie? No i ten się trochę zagotuje, bo tam odjebał jakiś numer sędzia, że chciał pewnie kurwa na pasach kogoś rozjechać. No i co? Następnego kurwa wiecie, no to ten, te emocje są takie nerwowe, nerwowe, mocne nerwy, że wiecie, gdzieś to musi ujść, nie? A gdzie? Przecież nie pójdzie sobie kurwa pochodzić po lesie ten policjant, tylko chcąc, nie chcąc też już wiecie, no z jakimś tam nastawieniem tego następnego kurwa zatrzymuje, tak? Jak on będzie gadał normalnie, no to fajnie sobie pogadają, coś tam, bo to każdy jest człowiekiem. A jak nie, no to kurwa wiecie, co się zacznie. Ten się zacznie stawiać, powie spierdalaj, ten coś tam, nie? No i takiego już będzie mógł ustawić, kurwa, za łeb. Jak mu będzie chciał spierdolić, to go zagazuje i tyle, tak się skończy, no niestety. Także trochę zwolnić można. Mnie tam kiedyś też zatrzymał na rowerze, już wisiuje, pierdolnięty, ale widać taki coś z garem, kurwa, nie tak. I tak wiecie, normalnie z nim zacząłem gadać, nie mówię, że tego. Mówię, że wie pan, jak z takim podejściem, to wszyscy zaraz wyjadą z tego kraju, kogo pan będzie zatrzymywał, nie? Mówię, była tam dziura, czy coś leżało, no to ominąłem. A on od razu do mnie nie przedstawił się, nie, ile pan pił, kurwa? Pan jest pijak. Pan pił coś? O, o tak, od razu, kurwa, ty. Tak patrzę jak na pierdolniętego. Szkoda, że nie miałem jakiejś kamery, bo bym kurwę umieścił na, na sto procent na YouTubie. No, pierdolnięty jakiś, kurwa, Mongoł e, z tego, z Forda musi wcisnąć. I te kurwy wiecie co mają? Te kurwy mają takie coś, że podciśnienie i on otwiera normalnie taką przepustnicę, że zamiast przez tłumik to idzie przez ten. Także na przeglądach się powinno to sprawdzać, nie? No, tak to wygląda. Nie wiem, czy pieszy zmierza, kurwa, w kierunku. Dobra, no widzicie, co się dzieje. Pan podziękował. Można normalnie, można, kurwa, ale Polak to jest taka kurwa, że nie ustąpi, no. I to w Niemczech gdzieś tak się dzieje, proszę państwa. Ustępują sobie. Ja to nie tam, że kamera. Ja tak normalnie też ustępuję. Oczywiście czasami gdzieś tam się śpieszę, nie? Gdzieś tam zamknąć mi chcą sklep, no to ale też bez przesady, no.
Czasami ktoś chce za bardzo być miły, kurwa, i to też wkurwia, nie? Bo przejechałby cztery samochody, ale on nie, kurwa, zatrzyma się. Ja mam takie sytuacje, słuchajcie. Mam takie sytuacje, że na przykład tak, jedzie jakiś chuj, idę sobie spacerowym tempem i zauważcie, że jak idziecie spacerowym tempem, to zaraz, kurwa, chcą was puścić. A jak się śpieszycie, to tak na złość nie, kurwa. Taki dziwny, kurwa, pojebany naród, nie? I patrzcie, idzie sobie spacerowym tempem, cztery auta by przyjechały, nie, kurwa, zatrzymuje się jebany. I teraz tak, czy ja mam, kurwa, przyspieszyć i zapierdalać? On by dawno przejechał, ten, kurwa, Mongoł jebany, ale nie, kurwa, ja muszę, wiecie, no, tak jakoś, kurwa, jest, że nie chcę, żeby on tam czekał czy coś, no to trochę przyspieszę. Jedzie mi zaraz, kurwa, po, po nogach za chwilę. Pierdolona Polska, kurwa. Gdzie tu jest mózg, jak się pytam? Gdzie? Ja naprawdę jak się wkurwię, to spierdalam gdzieś, kurwa, Bornholm, Grecja, mam znajomych, kurwa, tu z Polic nawet Greków. Kurwa, mógłbym y, robić fajne rzeczy z nimi, już nawet dyskutowałem co do biznesu. Ja nie muszę zarabiać nie wiadomo ile, bo w pewnym momencie to jest tak, że te pieniądze same do ciebie przychodzą. Problemem jest czas, problemem jest odpoczynek, regeneracja. Problemem później jest wygospodarowanie jakiegoś czasu, nie? No, dziewiętnaście minut nagrania. To teraz ile mogę nagrywać? czterdzieści chyba na siedemset dwadzieścia jednym ciągiem. No zrobimy te, no nie muszę, nie muszą być te, nie muszą być idealny ten obraz. No wiem, że czasami jest tak, że ktoś by chciał sobie zobaczyć tą trasę, bo kiedyś mieszkał albo, albo coś tam. No zresztą mnie tam mało osób ogląda. Ale powiem wam, no naprawdę, w takie upały nie chce się nagrywać. Ja tam byłem po tą część, po ten przegub, to tam jest taki automat z kawą. I też widzę, fajnie zrobił, bo nie tam, że kurwa kawa pięć złotych, cztery czy ileś, tylko normalnie po złotówce sobie bierzesz, jest wybór. Przy okazji możesz sobie na przykład, wiecie, na, napić się kawy. Bo jak są oczywiście punkty takie typowo do zarobku, no to wiadomo, że ona musi być droższa, tak? Ale tam przy okazji, no. I tak fajnie ten świst myśli. Ja, ja uważam, że powinno się u niego robić zakupy. Tam kiedyś go znałem. E, powinno się u niego robić zakupy raz, że pieniądze zostają u Polaka, a nie jakiejś kurwa zagranicznej firmie. Zobaczcie, jak robią Żydzi. Żydzi to są majstersztyk, jeżeli chodzi o biznes. Coś koszerne. Wymyślili sobie koszerne rzeczy.
Ale to jest pic na wodę te koszerne. Ale zapierdala ten wiatrak, od razu ciszej. O, na cztery było. Patrzcie, jak Żydzi wymyślili. Wymyślili sobie koszerność. Jaki to jest inteligentny, kurwa, mądry naród. Wy, wy, wymyślili sobie koszerność czegoś. I teraz tak. Nie trzeba Żydowi mówić, że kasa musi zostać u swoich, tylko oni kupią coś koszerne, czyli takie tam powiedzmy, no nie wiem, czy tak jakby zatwierdzone, czy tam tak, tak jakby było powiedzmy yy, u nas jedzenie się robi na yy, na, na, na kurwa, no, na, na jakie to święto z jajkami? Yy, no, Wielkanoc. Na Wielkanoc tam kropi ksiądz, nie? I każdy, oj to poświęcone, poświęcone, to coś tam, nie? To mniej więcej, o, nie dokładnie o to samo chodzi, ale chodzi o to, że jest tam zatwierdzone, może ktoś się tam pomodlił nad tym, coś tam. I taki Żyd wybiera koszerne żarcie. I zobaczcie, cały kurwa pieniądz zostaje w rękach Żyda. Jaki to jest mądry kurwa mać naród. Jak ktoś pięknie to wymyślił. Czy mądry naród? Ktoś to wymyślił, tak? Bo ten cały, powiedzmy, judaizm to jest taki odnoga od katolicyzmu. Coś tam kiedyś słyszałem. No i tak to wygląda. I właśnie pieniążki powinny, dlatego o właśnie, nawiązując do tego śwista, nie? I właśnie powinno się kupować u takiego gościa. On naprawdę tam fajnie to wszystko zorganizowane jest, tutaj wydawanie, tu dzwonek, tu to. Widać, że dba o to, nie? Widać, że ma fajne pomysły jakieś, kurwa, które realizuje. Nie ma tak, że na wariata, wiecie. Na przykład jest też Intercars, tak? Ale w Intercarsie, no też fajni ludzie są oczywiście, nie wszyscy. Bardzo niedużo mi się wydaje tam jest fajnych. Kiedyś był taki Piotrek, ale dostał kurwa wylewu i się zawinął w jeden dzień. Nie, w jeden dzień to do szpitala, ale chyba drugi czy na trzeci zmarł. Popatrzcie, jak zapierdala.